Dzień dobry. Zapraszam na kolejny odcinek cyklu Uczymy się razem. Geografia do klasy siódmej. Temat: walory turystyczne pobrzeża Bałtyku i Małopolski. Turystyka. Definicja. Turystyka to podróże poza miejsce zamieszkania w celach wypoczynkowych, poznawczych, rozrywkowych, sportowych, leczniczych. Czas trwania podróży turystycznej nie jest ograniczony. A turysta może korzystać ze wszystkich środków transportu lub wędrować pieszo. Turysta udaje się do miejsc, które go interesują. O takich miejscach mówimy, że posiadają walory turystyczne. Za walory turystyczne należy uznać elementy środowiska naturalnego i ich cechy oraz wytwory działalności człowieka, które ludzie chcą poznać, zobaczyć, zwiedzić lub przebywać w ich otoczeniu. Motywy podróży turystycznych są różnorodne, ale nie mają one charakteru zarobkowego. Walory turystyczne. Polska jest krajem o wybitnych walorach turystycznych. Składają się na nie różnorodność krajobrazowa, walory kulturowe, zabytki i unikatowe walory specjalistyczne, infrastruktura sprzętowa. Za walory turystyczne uznaje się walory wypoczynkowe, umożliwiają powrót do zdrowia i regenerację sił psychicznych oraz fizycznych. Walory krajobrazowe, występowanie interesujących obiektów środowiska przyrodniczego oraz atrakcyjnych dla turystów wytworów działalności człowieka. Walory specjalistyczne umożliwiają uprawianie różnych form turystyki, lecz wymagają odpowiedniego sprzętu lub przygotowania sprawnościowego i teoretycznego, np. taternictwo, żeglarstwo, windsurfing, wędkarstwo. Pobrzeże Bałtyku. Pobrzeże Bałtyku stanowi jeden z najbardziej atrakcyjnych regionów turystycznych i wypoczynkowych w Polsce. Decyduje o tym sąsiedztwo morza, które daje wiele możliwości spędzania wolnego czasu. Rozwój turystyczny nad Bałtykiem. Pierwsi amatorzy morskich kąpieli zaczęli ściągać nad Bałtyckie Morze głównie dlatego, że chcieli poprawić stan swojego zdrowia. Na początku XIX wieku zauważono, że bliskość morza pozytywnie wpływa na zdrowie i kondycję fizyczną. Pomaga pozbyć się wielu dolegliwości. Jednak dopiero XX wiek otworzył nowy rozdział w uprawianiu turystyki nad Bałtykiem. To czas, kiedy na znaczeniu zyskuje tzw. turystyka masowa. Obecnie nadbałtyckie kurorty przyciągają rokrocznie miliony turystów.
Turystyka nie tylko nad Bałtykiem. Najbardziej popularne kurorty dysponują tysiącami miejsc noclegowych. W przypadku mniejszych miejscowości, gdzie brak infrastruktury przemysłowej, turystyka stanowi główne źródło dochodów mieszkańców. Rokrocznie latem, ze względu na warunki pogodowe, jak i okres wakacji, przypada największe natężenie ruchu turystycznego w naszym kraju. Podstawę turystyki na pobrzeżu Bałtyku stanowią głównie walory krajobrazowe i specyficzny mikroklimat terenów nadmorskich. Małopolska. Bogactwo przyrody Małopolski, a przede wszystkim walory kulturowe, mają ogromny wpływ na ilość turystów w tym regionie Polski. Najważniejszym miejscem na mapie turystycznej Małopolski jest niewątpliwie Kraków. Dawna stolica Polski przyciąga rokrocznie 10 milionów turystów. Natomiast ruch turystyczny dla całej Małopolski waha się między 13 do 14 milionów osób rocznie. Ogromnym zainteresowaniem zwiedzających cieszy się Stare Miasto w Krakowie, rynek z sukiennicami czy Kościół Mariacki. Kilka lat temu w związku z odkryciami archeologicznymi zostało otwarte muzeum, gdzie można obejrzeć stanowiska archeologiczne usytuowane pod poziomem gruntu. Głównym obiektem zainteresowania turystów pozostaje nadal Zamek Królewski na Wawelu. Krakowski zamek jest jedynym tego rodzaju obiektem w Małopolsce. Biorąc pod uwagę liczbę odwiedzających, do najważniejszych ośrodków turystycznych regionu należy zaliczyć miejsca pielgrzymkowe, takie jak Jasna Góra w Częstochowie, która włączona została w granice administracyjne województwa śląskiego, lecz historycznie przynależy do Małopolski. Drugim takim miejscem jest Bazylika Miłosierdzia Bożego w Łagiewnikach oraz Sanktuarium Matki Bożej na Krzeptówkach w Zakopanem. W południowej części regionu turyści mogą zwiedzać pięknie położony zamek w Nidzicy. Na północ od Krakowa zamek w Pieskowej Skale, odbudowany zamek w Bobolicach i wiele innych stanowiących element krajobrazowy Wyżyny Krakowsko-Częstochowskiej. Wiele z tych zamków to ruiny warowni. Zamki Małopolski. Na zdjęciach poniżej przedstawiono Zamek Bobolice przed i po odbudowie, Zamek Pieskowa Skała oraz Zamek w Nidzicy. Dziękuję i zapraszam na następne odcinki.